Ewangelia świętego Łukasza, rozdział dwunasty, werset trzynaście do dwudziestu jeden, opowiada o bogaczu, który, któremu pole obrodziło bardzo mo-, do, dużo. A, i stwierdził, że trzeba zbudować wielkie spichlerze, żeby to wszystko pomieścić. A Bóg odpowiedział mu tym samym, że jeszcze tej samej nocy zażąda od niego duszy. Jest to bardzo dzisiaj straszna Ewangelia dla dzisiejszego świata, bo pokazuje, że rzeczy materialne nie są ważne dla Boga. One dają nam pewien sposób bezpieczeństwo, ale to rzeczy materialne nie są złe, tylko przysłaniają nam pewien sens życia. Sens, który nam daje Jezus, czyli wiarę, nadzieję i miłość. Te trzy. Warto dzisiaj sobie zastanowić, gdzie budujemy, gdzie gromadzimy nasz skarb. U Boga czy tutaj na ziemi? Relacje czy pieniądze? Zastanówmy się nad tym, gdzie gromadzimy.